Cześć dziewczyny, witamy Was bardzo serdecznie. Tym razem spotykamy się z Kamilą, która zgodziła się, przyjęła moje zaproszenie, aby podzielić się swoją opinią i swoim też doświadczeniem, swoją historią porodową. Cześć Kamila.
Cześć.
To powiedz może nam na początku, skąd, jak dowiedziałaś się o kursie Wiara czyni poród?
Mhm. Skąd się dowiedziałam? Dowiedziałam się od mojej teściowej, która podesłała mi linka. No i stąd się dowiedziałam. Poczytałam trochę i w sumie tego samego dnia się już zapisałam.
O, no to szybko, szybko podziałaś. No to pozdrawiamy teściową.
Szybko. <laughs> Pozdrawiamy.
Tak, bo przecież to musicie mieć dobre relacje, skoro ona tak podesłała i też mogła przecież przelecieć. No, jakaś tam informacja nie dotyczy mnie, ale pozdrawiamy, dziękujemy, bo w trakcie przeglądania Facebooka pomyślała też o swojej synowej.
Mhm.
To super.
Dokładnie.
Więc jeszcze raz serdecznie pozdrawiamy i życzymy innym też takich teściowych.
Dokładnie.
<laughs>
No.
O, no to jeszcze potwierdzasz, no to fajnie, fajnie mieć taką teściową.
Dokładnie.
A co zdecydowało? Bo mówisz właśnie, że tak zobaczyłaś, poczytałaś i właściwie od razu się zdecydowałaś. To co zdecydowało, co było takiego, że zdecydowałaś, że tak, że właśnie chcę wziąć w tym udział?
Mhm. Głównie właśnie zdecydowało to, że przygotowywałam się cały czas do porodu w taki sposób właśnie, co robić, co ze sobą zabrać, jakie ubranka, jakie, nie wiem, kremiki i tak dalej, więc do tego właśnie porodu w taki sposób się tylko przygotowywałam. I w tym wszystkim zapomniałam, a jak się przygotować właśnie duchowo, nie? Więc to głównie tak dało mi tak do myślenia i też właśnie to spowodowało, że zdecydowałam się właśnie na ten kurs.
No rozumiem, że to był takie światełko, że o, przecież można się jeszcze tak przygotować.
No.
To nie tylko fizycznie.
Dokładnie i można się przygotować tak, i można się przygotować w ten sposób jeszcze lepiej. <laughs> No.
Tak, to może jeszcze powiedzmy, bo ty byłaś przed swoim pierwszym porodem.
Tak, tak, przed swoim pierwszym.
No tak, to też jest ważne. Tym bardziej, że pierwszy poród, no to dużo jest nieznanych, nie? Dużo jest takich rzeczy do odkrycia.
Mhm.
I tak jest tego dużo, a i tak zdecydowałaś się, że jeszcze masz tą przestrzeń i masz tą chęć, żeby jeszcze duchowo się rozwinąć.
Tak, tak. <chuckles>
<laughs> To ciekawe, bo i tak przecież jest tego multum, nie? Jest przecież tego dużo do ogarnięcia. I co było takiego dla ciebie najcenniejszego w tym kursie Wiara czyni poród? Co wyciągasz dla siebie już w czasie porodu, albo może co zostało z tobą do tej pory?
Mhm. Może głównie gdzieś tam się skupię na tym, że co było najcenniejsze, czyli najcenniejsze było to, że co z tego kursu wyniosłam, to, że przestałam się stresować. Podeszłam trochę do tego tematu porodu tak, że muszę urodzić. <chuckles> Nie ma gdzieś tam innej drogi, więc to było najcenniejsze, że ja się przestałam stresować. Wiadomo, że gdzieś tam ten stres był, ale dużo, dużo, dużo mniejszy. No i to głównie, nie? To głównie i to w sumie zostało do teraz we mnie, bo wiem, że na przykład gdybym była w kolejnych ciążach, to wiem, że nie trzeba się stresować. <chuckles>
No tak, bo w tym kursie nie było tylko takie przygotowanie duchowe, takie stricte, tak, przez medytacje chrześcijańskie, ale też od strony merytorycznej. No ale nie wiem, chodziłaś też na szkołę rodzenia, że też tą wiedzę mogłaś zdobywać? Czy w książkach?
Tak, tak. Tak, też chodziłam na szkołę rodzenia. I to w sumie było chyba w tym samym czasie. Ten kurs był właśnie w tym samym czasie, co szkoła rodzenia, więc to było super, że właśnie miałam tą wiedzę z dwóch źródeł. I w sumie te dwa źródła nie gdzieś tam były, miały te same, tą samą wiedzę i tak dalej, więc gdzieś tam ciągle o tym myślałam, gdzieś tam ciągle to miałam, myślałam o tym i tak dalej, nie? Więc gdzieś to tam było razem. <chuckles> No.
O, no to miałaś takie kombo, <laughs> że tutaj masa informacji i z drugiej strony.
No. <chuckles> Mhm.
I fajnie, że o tym mówisz, że to nie tak, że w kursie zupełnie o czymś innym, tak? I
Właśnie. <chuckles>
nie nakłada się to, co na szkole rodzenia mówią, tylko że właściwie bardzo podobne treści, no bo mieliśmy rozmowę choćby z panem położnym, no, który sam jest instruktorem szkoły rodzenia, tak?
Mhm. No. <chuckles>
Więc jest przeszkolony i się zna na tych tematach.
No i fajnie można było sobie też przypomnieć, nie? Różne rzeczy, na przykład jak poszłam na szkołę rodzenia, to gdzieś tu sobie przypomniałam, a to już mówili na kursie, nie? Albo na przykład, że pan położny mówił i później, a już jeszcze tego nie mówili na szkole rodzenia, nie? I takie właśnie porównywanie i przypominanie, nie? Tak naprawdę przypominanie tego, co już było i gdzieś tam bardziej, żeby to zostało we mnie, nie?
No to może powiedz, Kamila, jak wyglądała Twoja historia porodowa, chociaż tak pokrótce.
Mhm. No moja historia porodowa tak naprawdę była bardzo piękna i lubię do niej wracać, bo było lepiej niż właśnie sobie gdzieś tam wyobrażałam. Wyobrażałam sobie gdzieś tam całkiem inaczej, bo ciągle słuchałam jakichś złych historii, więc gdzieś tam byłam nastawiona trochę negatywnie, ale mimo wszystko i tak byłam ciągle nastawiona na to, że nie będzie komplikacji przy porodzie, więc i negatywnie trochę, i pozytywnie, więc tak można powiedzieć gdzieś tam w pośrodku, ale zaskoczyło mnie to pozytywnie, bo naprawdę bardzo dobrze wspominam ten poród. No i tak naprawdę to <laughs> właśnie będąc już na porodówce, już rodząc, wiedzieliśmy z mężem, co robić. Nawet moja gdzieś położna, która przyjmowała mój poród, śmiała się, <laughs> mówiąc, że ona w sumie to nie musi w ogóle przy nas być, ona tak naprawdę wypoczywa, odpoczywa, bo my wiemy, co robić, także tutaj naprawdę ogromny plus, bo też dowiedzieliśmy się właśnie głównie z tego kursu, co mamy robić, więc naprawdę, <laughs> naprawdę to był bardzo dobry poród.
Położna miała wolne, tak?
Długi, miałam wolne, wiadomo, że potem <laughs> przy końcu to nie, <laughs> ale faktycznie te pierwsze fazy, gdzieś tam te skurcze i tak dalej, to faktycznie znikała tak naprawdę na godzinę i po godzinie dopiero się pojawiała i widziała, że doglądała, widziała, że super sobie radzimy, że tak naprawdę nie musi przy nas być, więc
Takie, no. <laughs> Tak. No to brawo dla męża też, bo się też on dobrze spisał.
same plusy. Tak, tak, to racja.
<laughs>
<laughs> No.
To możesz mu przekazać, bo to też jest ważne, tak?
Oczywiście przekażę. <laughs>
To może powiedz chociaż pokrótce, co on takiego robił, że ci to pomagało, co było dla ciebie ważne?
Mhm. Głównie to, że wspierał, robił masaże, na przykład chustą, gdzieś tam takie chustą okładał miednicę, takie właśnie głównie masaże, głównie jego obecność, to, że też to, że był, to, że gdzieś tam był cierpliwy, pomagający, no.
No to super, miałaś super osobę towarzyszącą, <laughs> więc gratulujemy jeszcze raz.
<laughs> No. Tak.
Spisałeś się, bardzo dobra robota. Jaką widzisz u siebie zmianę? Jaka byłaś przed kursem, a jaka po? Czy widzisz, że ten kurs coś zmienił w tobie?
Mhm. <laughs> To może już to, co wspominałam właśnie to, że gdzieś tam mniej zestresowana jestem. Głównie chyba to, że tak naprawdę to miałam taki rzeczywisty właśnie obraz, co robić, to właśnie z kursu gdzieś tam to, co wyniosłam, czyli co mogę robić i w jaki sposób. I to mnie właśnie uspokoiło, to gdzieś tam ten stres obniżyło i dało gdzieś tam do myślenia na przyszłość, że tak naprawdę zawsze gdzieś tam w jakichś różnych trudnych sytuacjach, znaczy trudnych, w jakichś takich właśnie wyzwaniach życiowych, mogę właśnie się gdzieś kogoś właśnie doradzić, a nie zostawiać tego tylko samej sobie, tylko właśnie gdzieś tam doradzić. I to mi ten kurs pokazał, nie? Że gdzieś tam nie musiałam sama przygotowywać się do porodu, mogłam w inny sposób się przygotować z osobami, które mają doświadczenie, i które wiedzą bardzo dużo na ten temat. Także no, myślę, że to zmieniło. Głównie to, że wiem, że zawsze gdzieś mogę sięgnąć po pomoc. Nie tylko tutaj mówię o kursie, ale właśnie o różnych rzeczach. Mając jakiś problem, mogę zawsze sięgnąć do kogoś, kto się na tym zna, nie?
A też sięgałaś o tą pomoc do Boga?
No. O, to tak, to naprawdę głównie, bo tak naprawdę cały czas gdzieś tam modliłam się o dobry poród, o to, żeby wszystko działo się tak, jak On chce, żeby wszystko było Jego wolą. I tak naprawdę codziennie modliliśmy się razem z mężem o to, no właśnie, żeby to był dobry poród, nie? Żeby on właśnie był, że oddajemy to mu w jego ręce i niech on tym pokieruje. I właśnie te takie mówienie Bogu o tym, żeby on tym pokierował, też dawało taki spokój, że i też to mi kurs uświadomił, że tak naprawdę to wszystko zależy od niego. I on naprawdę pomaga i on naprawdę daje różne cukiereczki tak zwane <laughs> przy tym porodzie gdzieś tam, a nie wspomniałam o tym, ale przypomniało mi się właśnie, jak wspomniałam o tych cukiereczkach, <laughs> to przypomniało mi się właśnie i o tym, jak przyjechaliśmy na porodówkę I modliłam się w ogóle cały czas, bo rodziłam w szpitalu, w którym były 3 sale, a jedna tylko z tych sal miała wannę do porodu. I cały czas się modliłam o to, że chcę urodzić w wodzie, chcę urodzić w wodzie i chcę, żeby właśnie miała możliwość być w tej sali, gdzie jest ta wanna. Cały czas się o to <laughs> modliłam. No i potem właśnie, potem jak przyjechaliśmy z mężem, zapytałam się położnej po jakichś pół godzinach, czy po godzinie, zapytałam się, czy jest jeszcze jakaś pani w ogóle na sali, czy jest jakaś pani też rodząca, która przyjechała. Położna powiedziała tak, że 10 minut po mnie przyjechała pani też rodzić. I to tak naprawdę mnie tak uszczęśliwiło, bo wtedy uświadomiłam sobie i podziękowałam Panu Bogu za to, że On się troszczy, za to, że On mi właśnie dał taki cukiereczek, bo tak naprawdę jakbym przyjechała właśnie 15 minut później, to ta pani, która przyjechała pierwsza, dostałaby tą salę z tą wanną, <laughs> a ja nie. I gdzieś tam naprawdę to uświadomiło mi, że Pan Bóg się troszczy. I nawet jeszcze pamiętam wtedy, jeszcze powiedziałam mojemu mężowi, patrz jak się Bóg troszczy, <laughs> patrz jakby słuchał, nie? No, więc to taki cukiereczek. <laughs>
A jak się rodził Franek? Jak to było dalej?
No dalej było tak, że w ostateczności nie urodził się w wodzie, bo w wodzie odeszły zielone wody, niestety z racji owinięcia pępowiną.
Ale byłaś w wodzie, tak? Przez te wcześniejsze momenty.
Byłam, tak, byłam i to naprawdę złagodziło ból i pomogło, bardzo dużo pomogło, bo mogłam być tam 2 razy po godzinie, z przerwą oczywiście, tutaj godzina, potem przerwa i znowu godzina, to naprawdę ulga niesamowita. No i potem etap też rodzenia też był w tej wannie. Niestety musiałam wyjść, urodzić <laughs> w takiej pozycji, jakiej chciałam, bo położna była naprawdę przekochana i mogłam naprawdę urodzić tak, jak chciałam, w takiej pozycji, jak mi było wygodnie. Ona gdzieś tam mi też pomagała, mówiła, że w takiej mam tak spróbować, a jak ja powiedziałam, że totalnie nie, to ona jasne pewnie, więc naprawdę <laughs> pod tym względem to było błogosławieństwo. Też naprawdę modliliśmy się o to, o personel. I to też właśnie na kursie gdzieś tam usłyszałam, żeby modlić się za personel, o personel, jaki będzie w tym danym dniu. Okazało się, że był naprawdę najlepszy personel, ale to mówię naprawdę autentycznie, że był najlepszy personel przy moim porodzie, bo była położna, która naprawdę jest ciągle wyróżniana na tej swojej porodówce. Ciągle gdzieś tam opinie są, że dziękujemy tam pani i tu imię, <laughs> że dziękujemy, bo naprawdę jest świetna i tak dalej. I faktycznie rodziłam z tą panią, więc to było naprawdę takie błogosławieństwo, bo personel był cudowny, przekochany. Także kolejny taki cukiereczek <laughs> i kolejny dowód na to, że Pan Bóg właśnie wysłuchał, nie? I no. <laughs>
Super, super, więc pozdrawiamy położną, jeśli wie, że o niej mówimy, jeśli w ogóle będzie tego słuchała. Położne mają trudne zadanie i też to, co powiedziałaś, że to wsparcie modlitewne też dla nich, żeby oni mieli siłę na tą trudną pracę, na to, żeby mieć tą empatię i profesjonalizm, tak? Bo nieraz no, mogą przecież być na wyczerpaniu, tak? Są tylko ludźmi. Więc super.
Tak, tak. A akurat moja położna, jeszcze tutaj dodam, była naprawdę cały czas uśmiechnięta. My po prostu, ja już to rodziłam trochę bez sił, a my w trójkę razem, ja, <laughs> mój mąż i położna się śmialiśmy tak naprawdę z historii różnych, gdzieś tam mój mąż opowiadał jakąś historię i po prostu się w troje śmialiśmy się. Także to było bardzo takie fajne i pomagało mi, ale co mi pomogło w ogóle, to też wspomnę, że to w sumie jak weszłam na porodówkę, to pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to obrazek. I teraz do końca nie jestem przekonana, czy to był Pan Jezus, <laughs> czy to była Maryja, bo tylko po prostu widziałam, bo to był mały obrazek gdzieś tam położony, powieszony, zawieszony nad łóżkiem, co dało obrazek święty i to tak naprawdę dało mi wow, że tu są takie osoby, które chcą, żeby to tu było, chcą, żeby gdzieś tam był element Boga, a nie chcą, żeby właśnie tego tu nie było. I to mi dało taki też spokój, takie, że wow, ale super trafiłam, nie? No tak, takie małe coś, a tak naprawdę to dało mi dużo takiej radości gdzieś, nie? No.
Tak, tak, że mogłaś, tak się domyślam, że to był też jeden z takich może motywacji, tak, że o, to Bóg będzie ze mną, że skoro tutaj taki obrazek w takim miejscu, a przecież nie musi być, a może nawet czasem niektórzy uważają, że nie powinien być. Więc to też może to był jeden z wielu takich, jak to mówisz, cukierków wzmacniających.
No. <laughs>
I na koniec miałabym do ciebie pytanie, komu byś poleciła ten kurs?
Komu? No, wszystkim. <laughs> I tutaj mówię o, no tak ogólnie to no, kobietom, wszystkim kobietom, które oczekują swojego dzidziusia, oczekują na swoje potomstwo, ale również dla ich mężów. <laughs> Dla ich mężów. No.
No tak, bo w sumie w kursie jest tam, wiadomo, jest głównie dla kobiet, ale są też takie treści i dla mężów.
Mhm.
Jeden zwłaszcza film jest taki skierowany głównie
Mhm.
do ojca dziecka.
<laughs>
Więc super, że o tym mówisz, no bo jak powiedziałaś wszystkich, no to tak, no mężczyznom też, <laughs> ale wygląda na to, że mówisz, że też, że mężowie też mogą skorzystać z tego.
Też. Mhm. <chuckles> I to dużo. <chuckles> No.
Super, to bardzo Ci dziękuję, Kamila, za to, że podzieliłaś się swoją opinią i swoją historią.
Dzięki bardzo.
I niech Franek się pięknie rozwija i Ty też się rozwijaj dalej i wszystkiego dobrego dla Was, wszelkiego błogosławieństwa, które no, też dostałaś i myślę, że będziesz dalej dostawała.
<chuckles>
No i życzę Ci dalej tej opatrzności Bożej, jaką miałaś przy porodzie i cieszę się, bardzo się cieszę, bo ja uwielbiam, jak kobiety mówią, że miały piękny poród, że dobrze go wspominają.
<chuckles>
A jak jeszcze mówisz, że to było z Panem Bogiem i że On też tak pomagał Ci, no to już w ogóle bardzo się cieszę. <laughs> Więc dzięki.
<chuckles> Dzięki bardzo. <chuckles>